Pięć jaj teraz ląduje w misie miksera. Jak widzicie, forma jest oczywiście miętowa. Zobaczcie, masa prezentuje się następująco. Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Moi kochani smakosze, dziś przygotujemy przepyszną babkę piaskową. Jest ekspresowa w przygotowaniu i rewelacyjna w smaku, dlatego zanim ją przygotujemy, a to już tuż, tuż, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście, jeśli tego nie robicie, kliknijcie w dzwoneczek. Zaczynamy przygotowywanie tych pyszności. Przygotowanie babki zacznijcie od jajek. Przygotujcie sobie misę miksera, bo właśnie to jest kluczowe. Dobre ubicie jajek z cukrem. Do misy miksera wbijcie sobie pięć dużych jaj. Przygotujcie sobie również sto pięćdziesiąt gramów cukru i całość będziemy miksować za pomocą miksera. Jak jajka będą puszyste, złociste, masa będzie taka jasno-żółta. Oczywiście możemy przechodzić do dalszych przygotowań. Zacznijmy od jajek, tak jak właśnie teraz mówię. I tak jak Wam mówiłam, pięć jaj teraz ląduje w misie miksera. Drugie jajo, trzecie, czwarte i zostanie piąte jajo. Przygotujcie sobie cukier. Uwaga, jeśli chcecie, możecie używać również erytrytolu, możecie używać również ksylitolu. Z tymi zamiennikami również wyjdą Wam świetne te babki i naprawdę będą rewelacyjne w smaku. Teraz przygotujcie sobie cukier i za chwilę miksujemy jajka. Jajka są już tutaj w środku, tak jak Wam mówiłam, przygotujcie sobie słodzidło. U mnie jest to sto pięćdziesiąt gramów cukru, możecie sobie zmienić również e, zwykły cukier erytrytolem lub ksylitolem. Cukier wylądował w jajkach. Teraz przygotujcie sobie mikser. Ja już podłączam mikser i miksuję do momentu, aż piana będzie jasno złocista, jak białka będą puszyste. Także podłączam teraz tutaj mm, mikser do przedłużacza i za chwilę widzicie efekt F. Teraz widzicie efekt przed i dosłownie za sekundę zobaczycie efekt finalnych ubitych białek. Jajka z cukrem się ubijają, a my w międzyczasie przygotujmy sobie formę. Jak widzicie, forma jest oczywiście miętowa. Do wysmarowania formy będzie potrzebne Wam również masło. Będzie potrzebna Wam również mąka pszenna, bo to właśnie mąką pszenną opruszymy środek formy. Jeśli nie macie mąki, możecie użyć na przykład bułki tartej. Ja dokładnie smaruję blaszkę. Oczywiście yy, środek, tę rurę w środku też smarujemy, by pięknie później babka wyszła. Jak blaszka będzie gotowa, to zabieramy się do kolejnych przygotowań.
Mówię Wam, przygotowanie tej babki jest bardzo proste, a w smaku, smakiem będziecie zachwyceni. Forma już jest wysmarowana. Kluczowe jest to, by nie dodać tego masła zbyt dużo, bo babka później może się źle upiec. Jak widzicie, dodałam tutaj trochę mąki, dużo, ale oczywiście zaraz yy, nadmiar ten, tej mąki wysypiemy. Robimy to najlepiej nad właśnie jakąś miseczką, talerzem i bardzo łatwo mąka przylega do ścianek. Wysypiemy sobie teraz całość mąki, a ja w międzyczasie poruszam sobie, by tak by ta mąka oblepiła tutaj środek. Widzimy się, jak już te białka jajka będą ubite i przechodzimy do dalszych czynności. Zobaczcie, jaja są już pięknie ubite z cukrem. Właśnie one w ten sposób powinny wyglądać. Teraz do tak przygotowanych jajek wlewamy cienkim strumykiem szklankę oleju. Jeśli nie chcecie cienkim strumykiem, podzielcie sobie olej na trzy partie i miksujcie. Gdy zmiksujecie razem olej z, z jajkami i z cukrem, będziemy dodawać suche składniki. I wlewamy kolejną partię oleju i ponownie mieszamy. Oczywiście powtórzę tę czynność jeszcze raz, a Wy zobaczycie, jak już będzie cały olej tutaj w jajkach. Widzimy się za chwilę, a Wy w międzyczasie przygotujcie sobie dwieście gramów mąki pszennej, sto osiemdziesiąt gramów mąki ziemniaczanej, a także dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Masa jajeczna jest już tutaj gotowa. Teraz, tak jak Wam mówiłam, będą potrzebne suche składniki. Możecie sobie w osobnej misce wymieszać mąkę ziemniaczaną z mąką pszenną. Możecie dodać również tutaj od razu. Ja pokażę Wam tę najprostszą wersję. Mąka pszenna jest już tutaj w środku. Mąka ziemniaczana również tutaj ląduje w środku. sto osiemdziesiąt gramów mąki ziemniaczanej i dwieście gramów mąki pszennej. Do tego dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Całość będziemy delikatnie mieszać za pomocą szpatułki lub drewnianej łyżki i to wszystko. Yy, I to wszystko. Teraz wsypuję proszek do pieczenia i za chwilę się widzimy. I proszek do pieczenia ląduje teraz jako ostatni składnik. Teraz całość dokładnie mieszamy. I uwaga, w tym momencie możecie dodać sobie skórkę z jednej cytryny. Mieszamy, mieszamy delikatnie i tak przygotowane ciasto, zaraz zobaczycie to ciasto, wylejemy sobie do blaszki. Zobaczcie, masa na babkę piaskową jest już gotowa. W tym momencie możecie sobie wstawiać piekarnik. Rozgrzejcie piekarnik do stu dziewięćdziesięciu stopni. Później, w momencie wkładania gotowej babki, gotowej tej mm, formy wypełnioną masą na babkę piaskową, zmniejszcie temperaturę do stu siedemdziesięciu stopni i pieczcie taką babkę przez pięćdziesiąt pięć do godziny. Wtedy ona jest idealna. Dlatego teraz ja przekładam masę Do naszej foremki i za chwilę wkładamy tak przygotowaną babkę do piekarnika. My widzimy się, jak już będzie efekt końcowy, jak będzie babka upieczona, polejemy taką babkę czekoladą, dodamy różne inne słodkości. Ym, efekt końcowy oczywiście zobaczycie wy to już w sumie za chwilę, a ja będę musiała poczekać jakieś, jakieś półtorej godzinki. Zobaczcie, masa prezentuje się następująco. Wylewam teraz ją do blaszki. Pamiętajcie o dokładnym wygarnięciu ciasta z brzegów. Ja mam silikonową tutaj szpatułkę, to bardzo łatwo będzie mi to zrobić. Zobaczcie, jak dobrze wymieszacie ciasto, to oczywiście żadna mąka Wam na dnie nie osiądzie. Wykładamy pozostałą ilość ciasta i pieczemy. Myślę, że za półtorej godziny się widzimy, także do zobaczenia. Babka jest już gotowa, jest upieczona. Właśnie wyjęłam ją z formy. Zobaczcie teraz kilka przebitek, jak prezentuje się bez żadnych dodatków, a ja później w międzyczasie ustroję babkę i będziemy cieszyć się wspólnie wspaniałym smakiem. Moja babka w przekroju prezentuje się tak. Udekorowałam ją również czekoladą białą, ciemną, a także pastą pistacjową. Zobaczcie, jak ona jest niezwykła w środku i teraz nie pozostaje mi nic innego, jak jej spróbować. Moi kochani smakosze, za dziś Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście widzimy się jutro z kolejnym pysznym, a zarazem prostym przepisem. Cieszcie się wspaniałym smakiem razem ze mną i do zobaczenia już jutro.